Jesteśmy nie tylko zaniepokojeni, wręcz przerażeni opóźnieniami, jeśli chodzi o budowę drogi S11. One wynoszą średnio po 3 lata, a w niektórych wypadkach, jeśli bierzemy pod uwagę całą inwestycję, wybudowanie tej drogi, to mogą wynieść nawet 10 lat. Żeby nie być gołosłownym, podam Państwu kilka dosłownie przykładów. Na odcinku od Szczecinka do Piły, czyli to jest od województwa zachodniopomorskiego do Wielkopolskiego, na odcinkach od Turowa do Jastrowa wniosek, decyzja środowiskowa została wydana w sierpniu 2023 roku. Mija 2,5 roku i GDOŚ wciąż nie wydał decyzji ostatecznej. Na odcinku Jastrowie-Piła decyzja środowiskowa w sierpniu 2023 roku, negatywne stanowisko GDOŚ, konieczność nowego trasowania, opóźnienie będzie wynosić co najmniej 3 do 4 lat. Obwodnica Piły Ujścia, wniosek o wydanie decyzji środowiskowej przez 2,5 roku do dzisiaj nierozpatrzony przez RDOŚ. Na odcinku Ujście Oborniki wniosek o decyzję środowiskową, proszę Państwa, uwaga, w październiku 2021 roku, do dzisiaj trwa rozpatrywanie, odwołanie przez GDOŚ. Obwodnica Obornik, wniosek o ZRID w maju 2025 roku, teraz przedłużanie, wydanie decyzji co najmniej do marca 2026 roku. Na odcinku Kórnik-Jarocin wniosek o decyzję środowiskową był już w grudniu 2022 roku, czyli mija 3,5 roku, a nowy termin wyznaczony przez RDOŚ to jest luty 2026 roku. Podobnie na kolejnych odcinkach, więc krótko mówiąc, sytuacja jest naprawdę dramatyczna. Wczoraj na zebraniu zespołu parlamentarnego do sprawy budowy drogi S11 pojawiła się przedstawicielka GDOŚ-u i w zupełnie skandaliczny sposób relacjonowała pracę GDOŚ-u, zupełnie niepoważny, przedstawiając jakieś zupełnie fantastyczne argumenty, no w gruncie rzeczy lekceważąc opinię publiczną.